Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Księga Mądrości, z której zaczerpnięte jest pierwsze czytanie na tę niedzielę, została spisana w języku greckim, chociaż jej autor, praktykujący Żyd, przypisuje ją znanemu z niezwykłej mądrości królowi Salomonowi. Ten typowy zabieg znany jest także z naszej historii, kiedy to autor w swojej pokorze wobec prawdy, którą ma do przekazania, wkłada ją w usta kogoś wielkiego i znanego, żeby w ten sposób jakoś wzmocnić i autoryzować znanym nazwiskiem przekazywane treści. Miejscem powstania tej księgi jest najprawdopodobniej Aleksandria na północy Egiptu nad Morzem Śródziemnym, gdzie funkcjonowała najsławniejsza wówczas szkoła filozoficzna i największa na świecie biblioteka. Od III wieku przed Chrystusem było to wielkie centrum myśli i nauki hellenistycznej. Żydzi byli w tym mieście w mniejszości. Różnili się od pozostałych mieszkańców religią i obyczajami. Musieli na co dzień konfrontować się z pogańską religijnością i z kolejnymi nurtami greckiej filozofii. Echo tego wyraźnie słychać w pierwszym czytaniu. Powstanie Księgi Mądrości datuje się powszechnie na pierwszą połowę pierwszego wieku przed Chrystusem. Zatem jest to około 900 lat po czasach Salomona, więc autorem tej księgi nie mógł być Salomon. Było to w czasach, kiedy dwukrotnie wybuchały prześladowania przeciwko tym, którzy w imię wierności jedynemu Bogu odmawiali udziału w pogańskich obrzędach i w niemoralnym korzystaniu z uciech tego świata. Jednym z nurtów mających wpływ na życie mieszkańców Aleksandrii obok neoplatonizmu był wtedy hedonizm z upowszechnionym przez Horacego zawołaniem carpe diem, czyli chwytaj dzień, korzystaj z życia. Pierwsze prześladowanie Żydów, którzy nie poddawali się helenizacji, wybuchło w Aleksandrii za czasów Ptolemeusza Aleksandra, 108 do 88 roku przed naszą erą. Drugie prześladowanie miało miejsce za panowania Ptolemeusza Augtusa. Panował od 80 do 52 roku przed naszą erą. Do tego właśnie prześladowania nawiązuje początek pierwszego czytania.
Bezbożni, którzy mogli być zarówno poganami, jak i mogli być Żydami, którzy porzucili swoją wiarę w Boga i porzucili Jego przykazania, ci bezbożni postanowili wypróbować wiarę sprawiedliwego i jego przywiązanie do obowiązujących zasad postępowania. Przypominam, że człowiek, który zachowuje przykazania Boże i spodziewa się za to nagrody u Boga, nazywany jest w Biblii sprawiedliwym, czyli cadik. Człowiek sprawiedliwy, zachowujący Boże przykazania przez samą swoją obecność, był wyrzutem sumienia i psuł dobre samopoczucie grzesznikom. Pozbawia ich możliwości tłumaczenia swoich występków znanym także dzisiaj argumentem, bo wszyscy tak robią. A do tego czytamy, że sprawiedliwy jest dla ludzi występnych niewygodny. Dosłownie w greckim oryginale czytamy, że jest nieporęczny, ciężki do użycia, ciężki do wykorzystania. Czyli, że nie daje się wykorzystać w złym celu, nie daje się wmanewrować w niecne knowania i postępki. Przez swoją wierność Bogu człowiek sprawiedliwy jest inny. Nie płynie z nurtem tego świata. Powołuje się na wyższe wartości. Ma świadomość swojej godności dziecka Bożego. Dlatego występni postanawiają wystawić sprawiedliwego na próbę. Przygotowują na niego zasadzkę. Ostatecznie jednak wystawiają na próbę nie tylko człowieka, którego dzisiaj nazywalibyśmy świętym, ale wystawiają na próbę samego Boga. Czy Bóg ujmie się za swoim wiernym, czy nie? Czy okaże się prawdziwym ojcem, który realnie troszczy się o swoich synów? Bo jeśli nie, to może Boga nie ma. Ma to być próba ostateczna, w której stawką będzie życie sprawiedliwego. Mają go zasądzić na haniebną śmierć. Chociaż tekst ten dotyczy konkretnej sytuacji, z którą musieli się zmierzyć ci Żydzi, którzy chcieli dochować wierności Bogu w Aleksandrii, to jego treść współbrzmi z Psalmem 22 i z 53 rozdziałem Księgi Izajasza oraz z fragmentem Mateusza, Ewangelii Świętego Mateusza. Chodzi o 27 rozdział, 43 wiersz. Prawie identycznie przewrotne prowokacje słyszymy z ust arcykapłanów wobec ukrzyżowanego Jezusa Chrystusa. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Jezus był prześladowany i skazany na śmierć głównie dlatego, że nazywał siebie Synem Bożym. Dlatego również ten fragment Księgi Mądrości uznawany jest za tekst mesjański, zapowiadający los Jezusa Chrystusa.
Psalm 54, którego fragmenty śpiewamy po pierwszym czytaniu, jest modlitwą sprawiedliwego o ocalenie. Jest wyrazem ufności w Bożą opiekę. Przechodząc do niedzielnej Ewangelii, jest to fragment 9 rozdziału Ewangelii według świętego Marka, wiemy już, że tym sprawiedliwym, na którego zrobiono zasadzkę, jest nade wszystko sam Pan Jezus. Bo nie było i nie ma przecież nikogo bardziej sprawiedliwego, czyli dokładniej wypełniającego wolę Ojca, niż On, niż Syn Boży. W drodze spod Cezarei Filipowej i z góry Tabor coraz wyraźniej Pan Jezus objawia swoim uczniom, a nawet powtarza już po raz kolejny, że tym, co niedługo go czeka, będzie odrzucenie przez starszyznę żydowską i ukrzyżowanie. Pamiętamy, że zapowiedzi te wywoływały bunt Piotra i innych apostołów. Być może to sprawia, że Pan Jezus używa w odniesieniu do siebie uroczystego tytułu Syn Człowieczy, którym prorok Daniel, jest to 7 rozdział Księgi proroka Daniela, opisuje kogoś niezwykłego, kto pojawi się na końcu czasów jako zasiadający po prawicy Ojca i komu poddane będzie wszelkie stworzenie. Mimo tej kolejnej zapowiedzi Chrystusa, apostołowie próbują jakoś wyprzeć tę perspektywę krzyża ze swojej świadomości. Czytamy, że chociaż nie rozumieli tych słów, to bali się go pytać. Czy chodzi o to, że bali się Chrystusa? Nie, bo często pytali go o bardziej dziwne i przyziemne rzeczy, jak chociażby o to, co otrzymają jako nagrodę za pójście za nim. Oni bali się pytać o krzyż. Bali się dalej zajmować tym tematem. Nie chcieli o tym słyszeć. Nie chcieli o tym wiedzieć. Znaleźli sobie temat zastępczy, o wiele bardziej atrakcyjny dla nich. Czyli kto z nich jest największy? Ulegli logice tego świata, logice awansu i sukcesu, logice posłużenia się Chrystusem dla własnych celów. W tym kontekście trzeba rozumieć reakcję Chrystusa, który najpierw wskazuje, że droga do wielkości i sukcesu w Jego królestwie jest drogą służby, a następnie bierze dziecko i uwaga, w tym fragmencie Ewangelii Pan Jezus nie mówi, że mamy stać się jak dzieci, ale akurat w tym fragmencie mówi, kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje nie mnie, ale tego, który mnie posłał.
O co w tym chodzi? Najlepiej chyba mogliby to wytłumaczyć nam rodzice, którzy przyjmują kolejne dziecko przychodzące na świat. Czy robią to ze względu na jakieś korzyści? Może na 500+ albo na 800+? Przyjęcie dziecka oznacza nieprzespane noce, liczne zmartwienia, potężne wydatki. Oszacowano nawet, że koszt wychowania dziecka to około 1 000 000 złotych. A zatem czy warto? Warto. Ale nie ze względu na korzyści, tylko ze względu na relacje, ze względu na miłość. Bo jak człowiek nie ma dla kogo żyć, to żyje bez sensu. Także bezżenni i celibatariusze muszą dla kogoś żyć, żeby nie żyć bez sensu. Pana Jezusa mamy przyjąć bezinteresownie i ofiarnie, tak jak się przyjmuje dziecko. I jak czerpie się radość z samej Jego obecności, z samego Jego istnienia. To właściwa odpowiedź na pytanie, co ja będę z tego miał. Dla mnie wzorem takiego przyjęcia Jezusa Chrystusa jest święty Józef. On naprawdę przyjął Pana Jezusa jak dziecko. Swoistym podsumowaniem niedzielnej liturgii słowa jest drugie czytanie z listu świętego Jakuba. Apostoł wzywa nas do kierowania się mądrością pochodzącą z góry, czyli z nieba. Owocem kierowania się tylko światową mądrością byłoby zaspokajanie swoich żądz i całe zło, które z tego wynika. Nawet modlitwa, która ma na celu wyłącznie zaspokojenie ludzkich żądz, nie będzie wysłuchana. Podobnie jak nie była wysłuchana prośba Jakuba i Jana o pierwsze miejsca w Królestwie Bożym, chociaż była wsparta wstawiennictwem ich matki. Owocem kierowania się prawdziwą mądrością, tą pochodzącą z góry, to w nawiązaniu także do pierwszego czytania. Jest skłonność do zgody, ustępliwość, posłuszeństwo, miłosierdzie i pokój, czyli przedsionek nieba na ziemi. Nie zapominajmy jednak przy tym, że tą mądrością i sprawiedliwością, która z nieba pochodzi, od Boga pochodzi, nazywany jest w Nowym Testamencie nie kto inny, jak sam Jezus Chrystus. Szczęść Boże, dziękuję za wysłuchanie komentarza i za wszelkie komentarze i subskrybowanie mojego kanału. Dobrej niedzieli.